Witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam trochę przybliżyć bomb fishing. Pomyślałem, że zapoczątkuję taką serię filmów, ponieważ na polskim YouTube takiego czegoś nie ma. Bomb fishing jest to metoda na właśnie takie miesiące jak teraz, czyli na wczesną wiosnę, na wiosnę, na jesień, nawet na zimę, kiedy ryba żeruje słabo i należy tej ryby szukać po, po zbiorniku, dostarczając jej bardzo małej ilości pokarmu, równocześnie robiąc mały plusk, bo jak wiadomo metoda jednak zrobi ten plus dość duży i jednak tego peletu weźmie dosyć dużo w swój koszyk, przez co ryba może się najeść, zanim pobierze naszą przynętę, więc dlatego oto powstał ten bomb fishing. Najpierw może pokażę Wam, co do niego będzie potrzebne. Chcę zrobić taką serię filmów, to będą gdzieś trzy może odcinki, może cztery, jeszcze nie wiem. Jeden to zestaw, drugi to może taktyka, trzeci to sprzęt. Jaki akurat ja do tego, ja, ja, ja użytkuję do, do, do tej metody, jaki ja polecam, jaki ja rekomenduję. Więc to jak dzisiaj, dzisiaj zajmiemy się zestawem. Co jest potrzebne? Będziemy robić zestaw bomb fishing na zasadzie guru, na zasadzie, na sprzęcie guru. To jest przede wszystkim najważniejsze. Ciężarki. Ciężarek mały, ja mam akurat trzydzieści jeden gram. Chyba tak? Tak, trzydzieści jeden gram z guru. To są ciężarki przystosowane do X-Safe'a. Mogą być ciężarki inline, czyli które się przekłada żyłkę przez środek. Mogą być ciężarki typowo karpiowe, które zakłada się na klipsy. Między innymi Guru tak samo ma w swojej ofercie mini klipsy, ciężarki, Preston tak samo. No i akurat mam Guru, więc na Guru zrobimy. Ja do tego można już tutaj włożyć żyłkę i tutaj zaczepić jakimś krętlikiem, włożyć w środek. Pasuje tutaj też łącznik Prestona najzwyklejszy. Ale ja akurat zrobię to na zasadzie Guru, na X-Safe Speed Systems, który jest tą, z tą gumą i z szybko złączką. Ogółem to jest super system, ale na małe ryby. Ale jak mówiłem, bomb fishing jest to właśnie do łowienia teraz, szczególnie kiedy szukamy ryby dostarczającej jak naj-, najmniejszej ilości pokarmu. Więc nie spodziewałem, nie spodziewałem się jakichś wielkich sztuk, aczkolwiek wiadomo, też możemy na coś, coś ładnego na to złowić, dlatego ja tutaj mam długie i te heavy, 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 które są najmocniejsze, jeśli chodzi o guru. One no, spokojnie wytrzymają rybę. No ja na to złowiłem największą dwanaście kilo na taki system i to już trochę, trochę używany, więc trochę wytrzymują. Aczkolwiek świad-, świadome nastawienie się na dużą rybę z tymi ciężarkami, z tymi gumami, no nie, nie jest jakieś super. Yy, Co do tego, pellet cony.
To jest właśnie rzecz, dzięki której będziemy mogli dawać małą ilość pokarmu. To też jest, jak widzicie, z guru, trzy rozmiary, takie naparstki i igła w komplecie. Jakiś przypon, przypon około trzydziestu centymetrów. Tutaj mam akurat drenany z gumką, dlatego że na wczesną wiosnę będę zakładać pelet sześć milimetrów, osiem milimetrów, jasny, ten fit, najzwyklejszy. Dlatego wybrałem z gumką, po prostu bardziej lubię. Jeżeli już rzeczywiście zakładam dwa pelety, trzy, no to rzeczywiście zakładam z push stopem, ale tak to z gumeczką. No wiadomo, do gumeczki przyda się takie coś, ja akurat mam Matrixa, ale mam też takie no, no name, że tak powiem. O, to jest tani produkt, ale też wytrzymuje. W tym roku zaopatrzyłem się w Matrixa. I wiadomo, rzeczy do zmontowania całego tego, czyli najpierw przełożymy sobie żyłkę przez wszystkie przelotki. Ja to już zrobiłem. Jaka żyłka? Może żyłkę to zostawimy sobie, jeśli chodzi o sprzęt. Tutaj już tylko stricte będziemy robić zestaw. No tutaj akurat mam haczyki dwunastki i żyłka to jest zero dwadzieścia trzy przecinek osiemnaście kilograma wytrzymałości. Bezzadziorowe, polecam takie haki stosować. Więc co robimy najpierw? Prosty temat, otwórzmy sobie te, te guru łączniki, te guru gumy elastik, elastyczne. Weźmiemy sobie jedną, no jeszcze schowamy, odłożymy. Jak widzicie, o co tutaj chodzi. Składa się to tak jakby z trzech części. Jeden to jest o, taka gumeczka zwykła. Tutaj jest to do szybkiej wymiany przyponów i potem to możemy delikatnie wcisnąć w środek. I sama ta guma to jest naprawdę bardzo wytrzymałe. Jeśli chodzi o małe rybki, to właściwie nie ma możliwości, żeby to się urwało. Steve Ringer tego używa, więc no wiadomo, reklamuje to, więc na pewno coś tam, coś tam ukrywa, ale jednak używa tego dosyć często. To jest wszystko na zasadzie samozacięcia. Jeden ciężarek, to jest tutaj już muszę wziąć nożyczki, nożyczki, ponieważ tutaj nie ma takiego czegoś jak tam, otwieranie takie szybkie. Te rzeczy ogółem, no, czy są drogie, takie ciężarki, nie pamiętam ile zapłaciłem. szesnaście złotych za dwa, coś w ten deseń, a nie jestem pewny. Zobaczymy. No ale mówię, dużo firm takiego ma, Preston między innymi. Mogą być, tak jak mówię, zwykłe ciężarki do bezpiecznego klipsa. Ja akurat zrobiłem tutaj na zasadzie na zasadzie wewnętrznego przykładania żyłki. To jest ten ciężarek malutki, jak widzicie, tu jest jeden i jeden O Z, jeden, O Z to jest uncja, czyli dwadzieścia osiem gram. Tak to wygląda, taka kosteczka, to zrobi naprawdę mały plus. Jak to robimy? Żeby założyć to na ten system, zdejmujemy ten igieliczek ze środka.
Te wszystkie teraz guru robi tak, żeby to pasowało do każdego koszyka i można to spokojnie szybko zmieniać. Wciskamy i właściwie to już mamy gotowe, tak to wygląda. To możemy schować. Teraz co robimy? Jeśli chodzi o, jak będę mówił cały czas o guru, zakład, zrobimy, robimy sobie pętelkę na żyłce, którą przełożyliśmy. Najzwyklejsza pętelka. Wezmę gdzieś dwukrotnie przełożę. Należy zawsze poślinić delikatnie węzeł. Tutaj do zaciągnięcia posłużę się najzwyklejszą igłą. I zaciągamy elegancko. Należy pamiętać, że przy robieniu wszelkich węzłów ciągniemy za wszystkie końce. Ucinamy, zostawiając tam jakiś margines. To sobie jeszcze potem dociągniemy ładniej. Zakładamy to. Możemy to zrobić najpierw, żeby nie używać takiego czegoś. A jeżeli już najpierw zrobimy pętelkę, to lepiej będzie założyć tym. Teraz to przekładamy. To jest najzwyklejsza igła do kulek od guru i rachciach założone. Teraz zakładamy tutaj tą oto pętelkę. Wciskamy, zakładamy i zestaw do bomb fishingu jest właściwie gotowy. Jedyne co pozostało, to przyczepić yy, przypon. Tutaj akurat będę używał tego. No nie wiem, czy może przyczepię, to pokażę Wam jedną rzecz, o co tutaj też chodzi. Yy, dla, ważne jest według mnie, żeby to było szybko z łączką. A dlaczego? Już Wam mówię. Yy, przy każdym rzucie chodzi o to, żeby dostarczyć jak najmniejszej ilości pokarmu, yy, więc yy, będziemy używać tych naparstków. Teraz jak to zrobimy? Najpierw może założę sobie ten przypon. Ja nie lubię takich przyponów w takich kółkach, ponieważ często się to plącze, bynajmniej pamiętam, jak jeszcze łowiło się na zwykłe robaki i parę razy zdarzyło mi się wyrzucić przypon po prostu dlatego, że no ciężko mi się to rozplątywało z tego, z tego oczka. Tu musimy sobie to trochę wystawić. O, założone. Tak to wygląda. I teraz tak, do tego będzie nam potrzebne oczywiście to. Tutaj wkładamy pellet mały, dwumilimetrowy, czteromilimetrowy, zanętę. To już zostawiam do, do Waszej tak jakby sposobu łowienia i co Wam się bardziej sprawdza. Wyjmiemy sobie to.
Więc tak, mamy. No ja teraz będę używał już tego średniego, ponieważ no jest już trochę cieplej. To, to, to najmniejsze to jest dobre na takie naprawdę zimowe miesiące. No i tutaj już większy, ale i tak jaka to jest różnica między pellet feederem nawet, który też jest na zimniejsze wody i głębsze, czy metodą, to naprawdę bierze bardzo mało pokarmu. Teraz jak to robimy? Za każdym razem, kiedy będziemy rzucać, pakujemy w to zanętę czy pellet. To to już mówię, jakąś tam zanętę, pellet, to, to zostawiam do waszego, do waszego tam sposobu łowienia. Ubijamy. I jeśli chodzi o guru, bo jeszcze są takie kołny Ringera, Ringersa, one mają tutaj przejście, że nie trzeba tego co chwila przyponu zdejmować, ale akurat używam guru. Zakładamy i teraz przebijamy, ważne, że od gru-, grubszego końca igłą. Zdejmujemy przypon z tej agrafki. Normalnie teraz zakładamy na to oczko od igły, zamykamy, ściągamy takie coś i do, do, dosuwamy do samego haczyka i wtedy tutaj jest coś takiego, taka ilość pokarmu, naprawdę jest to malutka i zarzucamy w różne miejsca, wtedy już łowię bez klipsa i przez to, że to jest wyprofilowane grubszą stroną w stronę zestawu, możemy to bez problemu ściągnąć już wtedy z tego przyponu i zanęta zostaje nam przy haczyku. Działa to po prostu jak mini metoda. Tutaj wiadomo, zakładamy jakiś pelecik właśnie dzięki takiej tym. Można, jeśli ma się suche ręce, to też to normalnie można, ale akurat wygodniejsze jest to. Może jakiś dumbbellcik, no to też przynęta, to co tam wolicie. Więc jeśli chodzi o zestaw do bomb fishingu, widzicie, jest bardzo prosty. Właściwie potrzebne nam są tylko dwie rzeczy. Przypon, no to już możemy sobie zrobić jakiś w domu, a chodzi tylko o ten ciężarek i no i wiadomo, ten system, jeżeli ktoś chce mieć elastyczne, no to trzeba jeszcze dokupić, jak nie, to zwykły, zwykły jakiś krętlik czy łącznik Prestona. Myślę, że przybliżyłem Wam trochę bomb fishing, jeżeli chodzi o zestaw. W następnym chyba zrobię o sprzęcie, czy wiadomo, wędkę, kołowrotek, ale to już tak jak mówiłem, zrobimy wtedy. Więc zapraszam do innych filmów, mam nadzieję, że się podobało i spróbujecie połowić na ten oto zestaw i tą oto metodę, bo polecam, jest naprawdę skuteczna. I dzięki, dzięki jeszcze raz za oglądanie i siemanko.